To jest program Sport Bliżej Nas. Grzegorz Gabor. Witam Państwa z hali Zabrzańskiego Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jesteśmy tutaj nieprzypadkowo, ponieważ tutaj, co widać za moimi plecami, po raz pierwszy w Polsce odbywa się halowy turniej speedrowera. My jesteśmy przed finałem mistrzostw właśnie w speedrowerze, w tej halowej odmianie speedrowera. Za chwil parę rozpocznie się finał juniorów. Jesteśmy po dwóch eliminacjach seniorów. Oni jeszcze dzisiaj tutaj odjadą finał. Zapraszam Państwa serdecznie na relację z tego wydarzenia. Emocji na pewno nie zabraknie. Bądźcie z nami. Halowe zmagania w Zabrzu, gdzie główne nagrody finansowe ufundował Totalizator Sportowy, swoim patronatem objęli minister sportu i turystyki Andrzej Biernat oraz poseł na Sejm RP Tomasz Głogowski.
Bardzo się cieszę, że do Zabrza przyjęli zaproszenie zawodnicy z całej Polski, że w dobrym składzie ten pierwszy halowy turniej się odbywa pod patronatem ministra sportu z cennymi nagrodami finansowymi, z pobytem w fajnym hotelu. I przede wszystkim dzięki temu turniejowi poszerza się kalendarz speedrowerowy w Polsce. Wiadomo, że w Wielkiej Brytanii zawody halowe się odbywają od wielu lat. Tutaj pierwszy raz udało nam się znaleźć halę, która się tego fajnie nadaje. No i dobrze, że ten kalendarz się poszerza i myślę, że pierwszy turniej, pierwszy to nie może być ostatni, że wejdzie to, mam nadzieję, na stałe do kalendarza speedrowerowego w Polsce.
No właśnie, panie pośle, wszyscy się uczymy, bo to dla nas wszystkich jest coś nowego, tak jak pan wspomniał, więc pytanie moje dla kogoś, kto jest od jakiegoś czasu dopiero związany ze speedrowerem, jak pan ocenia to, co tutaj się dzieje?
No, najważniejsza chyba jest ocena zawodników, którzy wypowiadają się tutaj bardzo dobrze. Oczywiście nowa nawierzchnia, więc musieli się nauczyć, jakie opony, i nie ma wyprofilowanego toru jak na torze normalnym. Wężej się jeździ, także musieli się czegoś nowego uczyć. Tutaj tę stronę organizacyjną to już rzeczywiście wzięło na siebie klub z Częstochowy, więc to się nie musiałem angażować, a wydaje się, że wszystko odbywa się dobrze, że mimo, że jakby no też to w miarę szybko był ten organizowany turniej, informacja dotarła do całego środowiska, całe środowisko przyjechało i mam nadzieję, że no spodoba się i zadowoleni będą zarówno ci, którzy wygrają, jak i ci, którzy będą mieli po prostu zimą okazję sobie pojeździć i przygotować się do tego sezonu właściwego.
Mam rozumieć, że ten turniej na stałe wpisze się w kalendarz imprez speedrowerowych organizowanych w naszym kraju.
Mam nadzieję, że tak. Tutaj jakby my troszeczkę sobie też żartujemy z tego, że ta hala tu jest fajna, między innymi dlatego, że ta nawierzchnia jest już troszeczkę wiekowa i nie ma strachu i obawy, że ją zniszczymy. <laughs> Mam nadzieję, że ona na pewno kiedyś będzie wyremontowana, ale mam nadzieję, że nie tak szybko, a nawet po remoncie także nas tu gościnnie i władze Zabrza, i władze tej hali będą widzieć, bo miejsce jest rzeczywiście dobre i I chyba te zawody jak na razie już się dobrze odbywają, a wszyscy czekają na te finały, które powinny dużych emocji dostarczyć.
Z nami Marcin Szymański, który już eliminację ma za sobą. Jak byś je ocenił?
No, dużo niespodzianek, ale no, fajnie się bawimy. No, w zasadzie jest dobrze, dostałem się do finału i teraz trzeba czekać na finał. To już nie będzie tak łatwo.
W Polsce w hali pierwszy raz?
No, oczywiście, jak wszyscy wiemy, <clears throat> w Polsce po raz pierwszy ścigamy się na hali i to na bardzo specyficznej nawierzchni. Jest to jakiś, nie wiem, linoleum, nie potrafię tego nazwać, nawet nie jest to parkiet, więc dla wszystkich jest to wielka niewiadoma, jakie tu opony założyć. No i wygrywa ten chyba, kto najlepiej dopasuje opony.
No właśnie, ale ty już wiesz, masz pierwszy start za sobą, być może wcześniej już też miałeś okazję tutaj pokręcić trochę kółek, ponieważ Lwy Częstochowa tutaj są organizatorem tego turnieju, a ty przecież w Częstochowie startujesz. Masz jakieś wskazówki, uwagi na ten finał sam dla siebie?
Znaczy, wybrałem najlepiej z tego, co miałem. Miałem kilka różnych rodzajów opon i wybrałem według mnie optymalnie. Natomiast nie jest to najlepiej. <laughs> Więc myślę, że za rok będzie optymalnie, najlepiej. Za rok będzie najlepiej pod względem przyczepności, bo tu chodzi o przyczepność. To opona nie może uciekać, a nie jest tak kolorowo, ale jest względnie dobrze, jeśli chodzi o te opony, które miałem wszystkie.
Myślisz, Marcin, że taki turniej jak ten tutaj w Zabrzu mógłby na stałe wpisać się w kalendarz imprez speedrowerowych w Polsce?
Ja myślę, że tak, że byłby to taki katalizator przygotowań do ligi. Jednak taka impreza zmusza zawodników do wcześniejszego treningu, przygotowania się. Czasami bywało tak, że w maju, kiedy były zawody klubowe Mistrzostwa Europy, zawodnicy nie zawsze byli przygotowani, a tutaj już teraz będzie trzeba być przygotowanym, więc myślę, że jest to jakby krok raczej pozytywny jeśli chodzi o formę zawodników polskich, więc myślę, że tak, myślę, że jest okej.
Przed naszą kamerą prezes klubu organizatora. Panie prezesie, długo było czekać na ten turniej halowy, ale wreszcie się udało i znowu coś nowego tutaj u nas na Śląsku.
Na Śląsku wszystko się, co dobre, to zaczyna na Śląsku i myślę, że nasz tutaj okręg południowy, bo to nie tylko Śląsk, ale też i przecież trzeba powiedzieć Krosno, Tarnów, mamy te kluby te też speedrowerowe w tych miastach. Wiadomo, że Świętochłowice, wiadomo, że Rybnik, wiadomo, że Mikołów to są te nasze ostoje speedrowerowe tutaj na południu Polski. Natomiast cieszę się bardzo, że tutaj inicjatywa posła Głogowskiego po raz pierwszy Puchar Polski w hali mamy. No, Anglia rozgrywa to już od 30 paru lat. My po raz pierwszy. Cieszę się bardzo, że w pięknej hali Mosiru tutaj w Zabrzu, że gościnnie zostaliśmy tak przyjęci, że Cała Polska przyjechała, że nikt nie odmówił z najważniejszych, bo co tu tutaj o nas, o działaczach mówić, kiedy najważniejsi tutaj są mistrzowie świata, aktualny mistrz świata Marcin Szymański jest były mistrz świata, Łukasz Nowacki jest aktualny mistrz Europy, Marcin Paradziński jest wicemistrz Europy, Sebastian Paruzel, cała plejada gwiazd. Polska jest światową potęgą speedrowera, z tym, że my mamy małe przebicie w mediach, dlatego cieszę się bardzo, że mogę w Państwa telewizji powiedzieć kilka ciepłych słów na temat speedrowera, bo to jest fantastyczny sposób na wychowanie dzieci i młodzieży w duchu szlachetnej sportowej rywalizacji.
No właśnie, śmiało możemy chyba stwierdzić, że mamy wspaniałych zawodników, najlepszych na świecie, ale jeżeli chodzi o pozostałe, to wiele jeszcze tutaj pracy przed nami chyba.
Ja powiem szczerze, no, my czasami musimy walczyć. Kiedyś to było siedź w kącie, dostrzegą cię. Nam w Częstochowie klimat sprzyja. Mamy po raz drugi w tym roku gimnazjum, w gimnazjum kolejną klasę o profilu speedrower. W tym roku był nadkomplet. Proszę Państwa, ja myślę, że w każdym z tych miast żużlowo-sportowych, takich jak czy Świętochłowice, czy Rybnik, czy Ruda Śląska, czy inne miasta tutaj Polski Południowej, w każdym z tym mieście, w jednym gimnazjum jedna klasa i będzie super. Naprawdę warto, bo kiedyś Ministerstwo Sportu, jak szefowałem Polskiej Federacji, było bardzo blisko, żeby speedrower wpisać na listę punktowanych sportów. Wtedy nauczyciele by chętniej się, a tak to absolwenci AWF-ów są specjalistami piłki nożnej, siatkówki albo koszykówki i te dyscypliny ich interesują. Nowe otwarcie jest bardzo trudno przebić. My jako pionierzy mamy ciężko. Dlatego serdecznie dziękuję, że możemy być tutaj w Zabrzu w dniu dzisiejszym.
Wszyscy się uczymy, zbieramy doświadczenia. Jest szansa, że ten turniej na stałe wpisze się w kalendarz imprez w Polsce?
Tak, myślę, że dzisiejsza frekwencja, musimy rozgrywać eliminację, prawda? Myślałem, że będą dwa finały i to szybciutko odjedziemy. Nie, przyjechało, tylu zawodników się zgłosiło, że musimy jechać eliminację. Za chwilę będzie finał juniorów, później będzie finał seniorów, więc cieszy się to popularnością. Zawodnicy chcieli takiej imprezy, wręcz chyba marzyli o tym. No i jakby poseł Głogowski i firma Lotto, czyli totalizator sportowy, wyszedł nam pięknie naprzeciw. Także ślicznie dziękuję i myślę, że samo bycie organizatorem wyznaczonym przez taką firmę jak Totalizator Sportowy, czy powiedzmy sobie Ministerstwo Sportu, dla Lwów Unimot Częstochowa to wielki też zaszczyt.
Z nami Łukasz Nowacki, zakończyłeś przed momentem swój kolejny start. Trudno chyba dzisiaj tutaj rywalizować, choć wygrałeś.
No nie jest łatwo, jest to coś nowego dla nas Polaków. Pierwszy taki tego rodzaju turniej na hali. Nikt naprawdę nie wiedział, jaka będzie nawierzchnia tego toru, co zrobić z oponami, tak więc jest troszeczkę, no nie wiadomo tak naprawdę, jak to będzie w tym finale, ale idziemy do przodu, więc nieźle.
Ostatnio częściej w Anglii startujesz, aniżeli w Polsce. Miałeś okazję tam w takim turnieju halowym startować, bo tam to jest dość popularna dyscyplina.
No niestety nie. Tam niestety są restrykcje wobec obcokrajowców, tak więc są to Mistrzostwa Wielkiej Brytanii dla Brytyjczyków. Miałem okazję potrenować sobie z nimi, z tymi najlepszymi, no ale nawierzchnia dzisiaj troszeczkę odbiega od tych angielskich, tak więc to nie jest to samo.
Myślisz, że ten turniej tutaj w Zabrzu mógłby na stałe wpisać się w kalendarz imprez speedrowerowych w Polsce?
No ja myślę, że tak, jak najbardziej. Wydaje mi się, że brakuje jakichś nowych inwencji w speedrowerze. No chyba każdy widzi, zabawa jest przednia, nikt tak naprawdę nie bierze tego tak na poważnie, ale moim zdaniem właśnie coś takiego, cykliczna taka impreza, doroczna, ściągnęłoby jeszcze więcej kibiców, może i sponsorów, kto wie.
W nadchodzącym sezonie bardziej w Anglii czy bardziej w Polsce?
No ja właśnie tutaj chciałbym <laughs> kibicom wszystkim powiedzieć, że właśnie przeprowadziłem się do Polski na stałe, tak więc tak naprawdę nie wiem. Nie mam kontraktu w Polsce, mam nadal kontrakt w Horsepaw w Oksfordzie, tak więc tam będę jeździł w miarę możliwości, a w Polsce, szczerze mówiąc, jeszcze nie myślałem. Chciałem się przygotować do Mistrzostw Świata, chciałbym tam wystąpić, dojść do finału, powalczyć, zobaczymy.
Można spokojnie już śmiało powiedzieć, że jesteś dzisiaj tutaj w finale, a tam walka nie będzie wcale łatwa. Te eliminacje to taki spacerek, można powiedzieć, natomiast finał to już będzie rzeczywiście ostra męska walka.
No jasne, że tak. No nie oczekuję tutaj jakiegoś spacerka, przecież to wiadomo, to są najlepsi zawodnicy na świecie tak naprawdę. Tak więc no wszyscy to tak jakby zaczynamy i uczymy się tego nowego, tak naprawdę nowej dyscypliny sportowej, tak więc no zobaczymy, ja nie będę odpuszczał, nie przyjechałem tutaj, przyjechałem tu się dobrze bawić, ale nie przyjechałem tutaj tylko na wycieczkę, żeby zwiedzić piękne Zabrze.
Pierwszy raz na Śląsku jesteś tutaj w takiej roli, tu w turnieju halowym?
No tak, pierwszy raz i tak naprawdę pierwszy raz jestem w Zabrzu. Oczywiście byłem parę razy w Świętochłowicach, zawsze bardzo gorące przyjęcie, super atmosfera, tak więc no nie wiem, nie mogę się doczekać finału tak naprawdę.
Powodzenia więc na finał.
Dziękuję bardzo.
Przed naszymi kamerami Kamil Bielica, szykujący się już do kolejnego wyścigu. Jak oceniasz do tej pory odjechane biegi z twoim udziałem?
Trochę błędów było na początku, jeszcze się przyzwyczajam. Mogła być jedna wygrana więcej, ale mi się niestety nie udało, bo to mój pierwszy raz na tym torze.
No właśnie, wszystkich pierwszy raz, Kamil, tak naprawdę. A da się?
Da się, fajnie się jeździ, szybko się jeździ, dynamicznie, jest nawet lepiej, bo czuję się tak jakby tylko 3 okrążenia, a nie 4 jak na normalnym speedrowerze.
Nie przeszkadza to, że większość tutaj zawodników nie siedziała już dość długo na rowerze?
No nie właśnie, nie wiem dlaczego, ale na szczęście jest fajnie.
Jakaś taktyka specjalna na finał po tych biegach eliminacyjnych?
No teraz się oszczędzam, później wygram wszystko i będzie okej.
No i to optymista Kamil Bielica. Dziękujemy, powodzenia, Kamil.
Pierwsze zawody i co mogę powiedzieć? Jest dobrze, nie narzekam. Jedynie problem z kolanem, ale to mały.
Uciekł nam Piotr Kołodziejczyk. Piotr, chodź do nas tutaj bliżej. Ty szykujesz się do finału juniorów. Lajtowo podchodzisz, zabawowo, czy raczej chciałbyś zająć wyższe miejsce?
No, mogę zająć wyższe miejsce, nie obraziłbym się, ale nie nastawiam się na podium.
No, do tego pierwszego miejsca, powiedzmy sobie szczerze, jest prawie cała gama startujących tutaj zawodników w tym finale. Próbowałeś już tutaj kręcić jakieś kółka?
Tak.
Jak?
Upadek przy pierwszym łuku. <laughs> Pierwszy wjazd na halę i już upadek. Ale już później dałem radę.
Jest szansa, że w finale będzie lepiej, bez upadku.
Tak, na pewno.
Powodzenia, Kamil, do finału się doczłapiesz, dojedziesz.
Myślę, że się uda, ale do mnie to jest zabawa.
No ale w finale już może być różnie.
Tak.
No, teraz mówisz, że zabawa, ale słyszałem, jak tam dzieliliście między sobą miejsca, to jak to jest? Też tam byłeś gdzieś na pudle, czy raczej nie?
No tak, no ostatnio rozmawialiśmy, to Kamil pierwsze, ja drugie, a Dawid zajął trzecie i wyjeżdżamy wszyscy na wakacje.
Całe pudło dla Śląska Świętochłowice. No, oby tak było. Powodzenia, Kamil.
Dziękuję, dziękuję.
Jak wcześniej wspominaliśmy, są tutaj zawodnicy z całej Polski. Jednym z tych, który miał najwięcej kilometrów na Śląsk, Marcin Paradziński z Torunia. Wcześniej dzisiaj już na nogach.
Tak, dzisiaj już wcześniej o 5 rano wstawałem, o 6 wyjeżdżaliśmy, parę kilometrów zrobiliśmy, no ale jesteśmy zadowoleni z tego, że jesteśmy tutaj. Możemy pierwszy raz pojeździć sobie na hali. Pościgać się.
Jakie wrażenia, Marcin?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, ogólnie dobra organizacja. I fajnie, że dużo zawodników dopisało z każdej strony Polski, każdy klub chętnie uczestniczy w tych zawodach.
Dwa zwycięstwa, dwa drugie miejsca. Można powiedzieć, że ten ostatni twój start w twojej eliminacji to już w zasadzie tylko chyba spacerek. Jesteś już w finale, ale tam nie będzie łatwo.
No na pewno nie będzie łatwo. No, mam już 14 punktów, więc myślę, że awans jest pewny, ale chciałbym jeszcze potestować sprzęt, bo wiadomo, pierwszy raz jesteśmy na takim torze, opony jeszcze nie do końca Czuję, że mogło być lepiej, o tak powiem.
Ale wiesz, gdzie tkwi problem, Marcin? Już wiesz, co poprawić na finał?
Myślę, że jeszcze trochę mogę powalczyć z ciśnieniem, bo niestety nie zabrałem więcej ilości opon. I tak tutaj już 5 opon testowałem. Myślę, że tylko powalczę z ciśnieniem mniej więcej, żeby lepiej się jechało po prostu.
Każdego o to pytam, więc ciebie też zapytam, Marcin, to dobry pomysł, żeby taka impreza halowa, speedrowerowa na stałe wpisała się w kalendarz imprez organizowanych w Polsce?
Oczywiście, ja chciałbym, żeby w zimę, żebyśmy zrobili nawet cykl takich turniejów, ze 3 turnieje w Polsce, gdyby się udało zrobić przez zimę. Myślę, że to jest wspaniała zabawa, chociażby porywalizować, ale też zobaczyć się z zawodnikami, z działaczami. Myślę, że jest to super, super okazja.
W finale seniorów, który został poprzedzony dwoma eliminacjami, nie zabrakło twardej męskiej walki, choć przed rozpoczęciem rywalizacji humory, jak Państwo słyszeli, dopisywały. W rolach głównych w tej potyczce wystąpili nasi rozmówcy. Wygrał Łukasz Nowacki, zdobywca 19 punktów. Drugie miejsce wywalczył Marcin Szymański, tracąc do zwycięzcy zaledwie jeden punkt. Trzecie miejsce zdobył Marcin Paradziński, wyjeżdżając łącznie 16 punktów. Najlepszy z zawodników Śląska, Kamil Bielica, zajął w finale 10. miejsce, gromadząc 11 punktów. Przed rozpoczęciem finału z udziałem juniorów rozmawialiśmy z Dawidem Basem, który był stawiany w roli jednego z faworytów do końcowego sukcesu. Rozgrzewałeś się trochę tutaj, parę kółek pokręciłeś. Czujesz te brzemię na sobie, że jesteś tutaj jednym z najbardziej tytułowanych juniorów i za chwilę wystartujesz w finale?
No, trochę czuję, jest lekki stresik, bo to w sumie pierwszy raz na takiej nawierzchni jeździmy. No też przez całą zimę się przygotowywaliśmy. Jest już tak mniej więcej koniec tego okresu zimowego, więc teraz to taka lekka rozgrzewka przed całym sezonem.
No właśnie, i co? Mówisz, nowa nawierzchnia, nowe w zasadzie wszystko.
No tak, wszystko nowe, ale jak tak kręciłem parę kółek, to naprawdę nawierzchnia spasowała, także będzie dobra jazda.
Z twoim udziałem trudno będzie w tym finale tam gdzieś się wstrzelić w tą czołówkę. Mierzysz w któreś miejsce, Dawid, czy tak raczej zabawowo?
Na pewno mierzę w podium, ale jak będzie, to nie wiadomo, to jest jedna wielka loteria. Każdy z nas tutaj po raz pierwszy pojedzie tak pod tą adrenaliną na finale, więc będzie ciekawie.
Ale ostatnio jeszcze w Świętochłowicach zastanawialiśmy się nad właśnie rozstrzygnięciami tutaj w finałach. Śmiałeś się z kolegami, dzieliłeś wręcz miejsca, tak oczywiście żartując, ale sprawa chyba końcowego triumfu no nie będzie łatwa. Kto będzie twoim zdaniem najtrudniejszym przeciwnikiem w tym finale juniorów?
Na pewno Mateusz Pacek, też myślę, że Mateusz Pęcherz-Skale też. To jest taka dwójka, myślę.
Jest o co walczyć, bo jest nagroda finansowa.
<laughs> Tak, oczywiście trochę się zwróci za sezon i tak dalej.
Do wyłonienia najlepszej trójki turnieju potrzebne były aż dwa biegi dodatkowe. W pojedynku o wygraną pod taśmą maszyny startowej stanęli Bas i Pęcherz. Obaj po serii zasadniczej mieli po 18 punktów. Z tej batalii obronną ręką wyszedł Dawid Bas i to on zgarnął pierwszą nagrodę. W biegu o trzecie miejsce z kolei do rywalizacji przystąpiła aż trójka zawodników. Najlepszy w tej potyczce okazał się Mateusz Radomski, który pokonał Jakuba Ordona i Mateusza Packa. Lotto Halowy Puchar Polski przeszedł do historii. Teraz powoli wszyscy zaczynają spoglądać w stronę torów pod chmurką, gdzie już niedługo rozpocznie się inauguracja sezonu 2015. Miejmy nadzieję obfitującego w wiele emocjonujących wyścigów.